Generalnie większość ludzi, 95% ludzi na świecie funkcjonuje z energii materii, czyli wiecie, skupiamy się na tym, co jest, mamy często frustrację, mamy często różne emocje niechciane i w tych emocjach po prostu żyjemy, gotujemy, idziemy do pracy, wykonujemy projekty, idziemy w negocjacje, jesteśmy zestresowani. Czyli tak naprawdę próbujemy wywołać czy stworzyć naszą rzeczywistość, nadal będąc w tej niższej energii, w tej energii materii. I w efekcie nawet dużej ilości pracy, nawet ciężkiej pracy, nawet kreatywnej pracy, nie mamy tych efektów, nie mamy tych rezultatów, które chcielibyśmy mieć. A dlaczego tak jest? Ano właśnie dlatego, że robimy tą pracę, wykonujemy te działania ze zbyt niskiej energii. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że nie mamy po pierwsze tej świadomości, w jaki sposób nawigować sobą i być najpierw przygotowanym energetycznie i dopiero później działać.